Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dawno mnie nie było tutaj z tą serią na kanale. W sumie to no ta seria jest przeniesiona ogólnie. Seria Transport Krajowy, bardziej seria już POV, Point of View, czyli no w skrócie POV, nie? Na inny kanał, tam na POV Poland Trucker, więc tam serdecznie Was zapraszam. Tutaj mam, słuchajcie, do pogadania troszeczkę na kanale, ponieważ tam miałem widza też, ale też może niektórzy się zastanawiają, którzy mnie tam obserwują, gdzie jest większość serii na kanale. Może nie wszyscy tam też wiedzą, czemu seria Transport Krajowy zniknęła ogólnie na kanale, w sensie ona jest, tylko dlaczego już jest nienagrywana, nie? Ja tam to omawiałem, tylko że w filmach chyba innych, nie koniecznie tych z transportu i nie każdy może wie. Ale właśnie dlatego... O Jezu, przepraszam Was, ale słuchajcie, już zmęczony człowiek no jedzie do domu z Opola. I tak mnie wzięło, żeby sobie pogadać z wami. Już to planowałem zrobić jakiś czas temu i się tak zabieram. No, seria ogólnie została przeniesiona na inny kanał, na drugi kanał, który mam od niedawna, czyli właśnie ten POV Poland Trucker. Tam ogólnie nagrywam, już ileś filmów jest dostępnych z trasy, nawet z DAF-a 105, którym chwilowo jeździłem, tak więc zapraszam Was, link macie w opisie do tego kanału i tam możecie sobie wejść. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, możecie sobie tam zasubskrybować ten kanał, włączyć sobie dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco, bo YouTube strasznie chrzani wszystko i niestety właśnie są tego skutki u mnie na kanale, właśnie tym, który teraz omawiam. A słuchajcie, chodzi o to właśnie, że raz, że się tutaj troszeczkę syf robił między seriami, bo tutaj tak, gry symulacyjne, za chwilę znowu seria z transportu gdzieś tam na trasie, a to Assassin, a to słuchajcie farming i takie się troszeczkę zamieszanie robiło na tym kanale. Tak więc powiem wam szczerze, że chciałem troszeczkę uporządkować <coughs> to wszystko i właśnie tą serię z transportu przenieść na ten drugi kanał. Natomiast na tym kanale z czasem została tylko seria ETS2, ATS, czyli Euro Truck Simulator oraz American Truck Simulator i Assassin's Creed Origins, którego też już dawno nie grałem, bo po prostu nie mam czasu, nie mam kiedy tego zrobić. Ja nawet nie mam czasu właśnie w ETS-a grać, ani w ATS-a. No dzisiaj jak wrócę, to może sobie usiądę na chwilę, ale tak jak widać też już na tym kanale Zostały właśnie tylko te serie, ale mało tego, to już nawet nie są vlogi, nie? To już nawet nie są vlogi, to już są zwykłe jakieś tam materiały, że sobie tam jadę ciężarówką. Są osoby, które to oglądają, za co bardzo dziękuję. Widocznie taki content też się podoba. Bez jakiegoś tam gadania i tak dalej, tylko po prostu jazda, tak? Od A do Z i tyle. W sumie takie moje początki na YouTubie się mi przypomniały, jak pierwszy raz nagrywałem Bandicamem czy tam jakimś darmowym programem po 10 minut, nie? No to właśnie takie filmy bez vloga, tylko od takiego czegoś się kiedyś zaczynało, no później się kanał zmieniło znowu na inny, bo tamten ogólnie nie był na moim mailu. Tak więc wam powiem, że wiele od tamtego czasu się też zmieniło. No i też dużo was przybyło, nie, na tym kanale, więc dziękuję wam bardzo za to. No i myślę, że trzeba to wyjaśnić, o co tutaj chodzi. No chodzi o to właśnie, że już taka wena troszeczkę mi minęła na te vlogi, nawet z gier, bo niestety zauważyłem, że YouTube ogranicza mi zasięgi strasznie. Co doprowadziło do tego, że nawet przestałem nagrywać vlogi, słuchajcie, nie? Po prostu przestałem to nagrywać ze względu na to, że po prostu zdałem sobie sprawę, że tego nikt za bardzo nie chce oglądać, a nawet jeżeli ktoś to ogląda, to naprawdę ktoś, kto na bieżąco jest na moim kanale, sprawdza chyba obecność moją na kanale, czy po prostu coś nowego dodałem co tydzień regularnie i chyba tylko te osoby wchodzą i oglądają ten film, za co bardzo wam dziękuję, bo niestety YouTube ogranicza zasięgi, strasznie ogranicza zasięgi, wyłącza dzwoneczki, nawet wiem, że są sytuacje, że odsubskrybuje automatycznie komuś na przykład mój kanał, bo już też miałem przypadek jakiś dłuższy czas temu, że nagle kanał Rafała Zazuniuka, powiedzmy ten, który tam jeździ po Kanadzie, po Stanach, w Prince'ie, nie, ciężarówką, no po prostu jakimś cudem był odsubskrybowany. I nie tylko on, bo nawet ileś tam więcej tych kanałów. Wiem, że u mnie jest podobny problem, bo widzę, że te subskrypcje schodzą nawet. Chociaż może niektórzy też tam są tacy, że świadomie sobie odsubskrybowują ten kanał ze względu na to, że może już ten content ich nie interesuje, albo po prostu coś im tam zaczęło przeszkadzać. No i wiadomo, każdy ma swoje wybory. Ja też tutaj nie jestem po to, żeby was do czegoś zmuszać. Natomiast tutaj muszę wyjaśnić, dlaczego tak się dzieje, że tych vlogów już nie ma, tak? No właśnie tak jak mówię, dlatego, nie? Nie będę się tam powtarzał ileś razy, no po prostu wiadomo, że jeżeli nie ma tych wyświetleń pod filmami, że ktoś tego za bardzo nie ogląda, a nawet jeśli to ktoś ogląda, no to bardzo mi miło, ale no niestety mając prawie 2000 subskrypcji, Ja po prostu nie jestem w stanie pojąć, jak YouTube mocno musi ograniczać czyjeś zasięgi, żeby te filmy nie były w stanie chociaż do 1000 osób dotrzeć. To jest po prostu przerażające, nie? Gdzie ja nawet nie mam reklam, może właśnie za to po prostu YouTube mnie ogranicza. Ja nie mam po prostu reklam, ja nie zarabiam na tym, tak? Więc może jestem traktowany tak, wiecie, jako gorszy, ten słabszy twórca, no bo jednak ja nie jestem jakimś twórcą, który zarabia, sponsoruje i tak dalej, tylko ja po prostu jestem niezależny, ja robię to bardziej dla siebie niż dla jakiejś korporacji czy tak dalej, bo gdyby tak było, to byście mieli co chwilę jakieś reklamy, nie wiem, czegokolwiek, nie? Kupcie to, kupcie tamto, wpadnijcie tam, zajrzyjcie na tą stronę. No ja taki nie jestem, ja bardziej mam swoje tutaj, jak już to takie tematy, albo po prostu jak się nie ma czasu nawet, to się nie nagrywa, nie? Tak więc teraz w ogóle już mam tak mało czasu, że no mówię, nie jestem w stanie za bardzo wszystkiego nagrywać, więc też porezygnowałem z serii Farming Simulator na przykład. Nawet już dawno nie grałem, szkoda mi trochę, może do tego wrócę, ale naprawdę to by był i raczej inny content, już nie vlog, a też właśnie tylko takie nagrania właśnie z jazdy. Nie vlog, a bardziej typu takie, nie wiem, jak się to nawet nazywa, bo ja tak nie jestem takim specem, wiecie, tyle lat jestem na YouTubie, ale nie jestem jakimś tam specem YouTube'owym i tak dalej, żeby też przegadywać albo tam gdzieś wiedzieć więcej od kogoś. Bardziej tutaj, słuchajcie, robię to dla siebie, po prostu tak jak potrafię, nie? No ale niestety nie wszyscy to widzą. Widzę, że ten zasięg jest po prostu fatalny. No szkoda mi troszkę, bo jeżeli coś się nie ogląda, no to jednak niezbyt motywuje do tego, żeby dalej tu być. Bardziej mnie motywuje nagrywanie takich, wiecie, zwykłych jakichś tam filmów. Coś tam jedzie na sygnale, ale nie wiem co dokładnie. Policja mnie mijała, więc nie wiem, czy oni tam gdzieś... Policja jedzie? Karetka chyba. Trzeba będzie karetce ustąpić zaraz. Niech sobie jadą.
No tym bardziej, że tu pod górkę to jak jest ten pas awaryjny, to jest właśnie plus, bo już dużo tych dróg krajowych po remontach nie mają tego pasa awaryjnego i to jest duży błąd, bo właśnie utrudnianie jest to niesamowite, nie? Czy dla rowerzysty, czy po prostu dla takiej karetki. Tak to zawsze można się troszeczkę poszerzyć, nie? Podczas jazdy nie trzeba gdzieś tam do zera hamować, o ten to tam panikuje już, bo widzi, że karetka, to już panikują, niektórzy po hamulcach dają, najlepiej to by się mogli do zera zatrzymać, bo nie wiedzą, co się dzieje, nie? No tu troszkę trzeba spokoju zachować po prostu i tyle. Z opanowaniem, spokojnie. Nie mam jak zjechać, nie zjeżdżam, proste, bo nie mam jak zjechać i nikt ci nic za to nie ma prawa zrobić, taka jest prawda, nie? Często tam gdzieś w Zabrzu nawet pamiętam, jak straż jechała, to nawet mi pomachali, że oni to rozumieją, bo ja po prostu nie miałem jak zjechać nigdzie, bo stałem na światłach, droga zakorkowana w obie strony, jeszcze tutaj dwupasmówka na rondzie i słuchajcie, światła. I ja stałem na tych światłach, no nie miałem jak po prostu zjechać, bo był krawężnik to wysoki, jeszcze tam jakaś barierka, no i oni mi pomachali, że spokojnie, nic się nie stało. Ja macham, no nie mam jak, mówię, no nie mam jak po prostu zjechać, no niestety. No i poczekali, znaczy tam troszeczkę mnie ominęli, dosłownie prawie, że na lusterko, lusterko sobie złożyli i tam przejechali na tamto lustro, nie? Tak więc tyle dobrze, że im się udało. No tak to by musieli czekać aż do tego zielonego światła. No i słuchajcie, no wracając do tematu, po prostu mówię, ucichłem trochę na tym kanale, bo mi to zbrzydło, nie? To już widać po mnie, że wypaliłem się troszeczkę. Gdyby, mówię, tutaj było troszeczkę inaczej, jeśli chodzi o te zasięgi, bo ja też, wiecie, ja to robię dla siebie, nie? Ja lubię sobie nagrywać, lubię coś tam mieć na wspominkę, czasem sobie nawet obejrzę jakiś stary materiał, nawet ostatnio oglądałem sprzed 3 lat z trasy materiał i to jest właśnie fajne, że tutaj te filmy zostają, ale niestety jeżeli coś się dzieje, że YouTube ucina zasięgi i my nie jesteśmy w stanie po prostu, wiecie, my gadamy do ściany tak naprawdę, nie gadam do większości z was, tylko gadam po prostu do ściany, tak? I z czasem człowiek rozumie, że to jest bez sensu, nie? Takie gadanie. Nawet szczerze powiedziawszy, ten film, który tutaj dzisiaj nagrywam, może się okazać, o, nasz kierowca jedzie chyba. Nasz kierowca jedzie, ale nie wiem, czy mnie poznał. Nie poznał mnie chyba, nie wiem. Tak więc Nawet nie wiem, czy ten film, który tutaj dzisiaj nagrywam, on będzie dobrze wyświetlony. Może być tak, że nawet prawie do nikogo nie trafi, nie? Choć wiem, że są widzowie, którzy na bieżąco są na moim kanale i naprawdę wam dziękuję, jesteście zajebiści, nie? Po prostu takich widzów to naprawdę szanować, bo przychodzą sami tak naprawdę, tak jak ja robię na przykład oglądając, wiedziałem na przykład, że nie jestem w stanie ogarnąć wszystkich twórców, których oglądałem, a było ich tam chyba 7. Nie byłem tego w stanie zrobić, no to porezygnowałem z nich po prostu. Został mi Rafał Zazuniuk i WB, wujek Bohun, którego serdecznie pozdrawiam. Tak więc z WB tam troszeczkę taki kontakt czasem mam nawet osobisty na... No może nie aż taki bardzo na jego kanale, ale czasami jakiś tam content jak o czymś tam opowiada, to ja się troszeczkę odezwę, zwłaszcza jeśli chodzi o samochody czy coś. Tak więc on mnie tam dobrze kojarzy, on tam nawet o mnie opowiedział, że jeżdżę ciężarówką, bo po prostu ja tam często komentuję każdy jego zaległy stary film, dosłownie sprzed ponad roku tam oglądam wszystkie po kolei, tak. I jestem na bieżąco, on nie musi, wiecie, ja nie muszę mieć u niego dzwoneczka, żeby tam wejść, ja po prostu wiem, że ja chcę tam wejść, nie? Tak więc dziękuję właśnie takim widzom u mnie na kanale, że sami chcecie wejść na ten kanał i zobaczyć, co nowego u mnie jest. To jest właśnie motywujące, ale niestety mówię, jest tego za mało, tak? I to mnie troszeczkę zmusiło do tego, żeby przyhamować, żeby troszeczkę się oderwać wreszcie od tego YouTube'a, nie? Żeby troszkę zająć się bardziej życiem osobistym, bo właśnie tak się składa, że moje życie osobiste teraz ma większe znaczenie niż to, co się dzieje na kanale. Czy moja praca tak samo, też tutaj pracuję bardzo długo czasami, nie? Czasami nie wiem nawet, do której wrócę w piątek, tak więc często nie wiem zazwyczaj, kiedy w piątek wrócę. Chciałem wrócić o 16 max, w piątek wróciłem prawie przed 18, tak więc tydzień temu, słuchajcie, w czwartek z Opola właśnie tą samą trasę robiłem. Wróciłem, słuchajcie, o 22 na parking, bo się tak tu spieprzyło wszystko, więc jeszcze w piątek miałem urlop i nie miałem po prostu nawet kiedy, a chciałem dla was nagrać film, bo mówię, jakbym wrócił w miarę fajnie, nagram film na zapas, nie? Coś tam powloguję. Ale jak człowiek wrócił o 22, to już miał serdecznie wszystkiego dość, a tym bardziej, że już o 6 musiałem wstać następnego dnia, bo wyjeżdżałem w celach osobistych. Po prostu jeszcze zakupy musiałem robić, no do 6 to ja już byłem w markecie tak naprawdę, bo ja już o 5 wstałem. I to jest właśnie takie coś, nie? Więc jedynie zostało mi nagrywać właśnie na ten drugi kanał sobie jakieś filmy tam z trasy, tylko ja ich nie vloguję, po prostu sobie nagrywam trasę, jak sobie jadę. Widzę, że się to niektórym zaczyna podobać, tam mam już parę subskrybentów jest i właśnie o to chodzi, żeby nie napakować sobie tych subskrybentów nie wiadomo ile, a przyjdziecie obejrzy tylko 2-3 osoby, nie?
Tak więc nie ma co sobie motywacji takiej tym robić. Ja na subskrypcję już dawno przestałem patrzeć. Dużo też jest obcych widzów, którzy przychodzą na chwilę. I nawet tacy widzowie częściej zostają niż ci, którzy mają zasubskrybowany kanał. Tak więc taka jest prawda, nie? Dlatego też zmieniłem podejście już jakiś czas temu. Przestałem się troszeczkę bardziej starać, bo uznałem, że za bardzo nie mam po co się starać, skoro mam ucinane te zasięgi. No i jest jak jest, tak? Po prostu odpuściłem sobie i zrobiłem bardzo dobrze, bo troszeczkę mam więcej czasu teraz dla siebie. Czasami jak mi się zdarzy, to właśnie nagrywam. Dzisiaj też może mi się uda jeszcze wieczorem nagrać chwilę z ETS-a lub z ATS-a taką traskę, ale ja już nie nagrywam VLOGów, jak widać, bo już po prostu już nawet te vlogi, jakbym chciał z gier nagrywać, to już mi się, no nie chce, nie? Po prostu już nie ukrywam, że aż się nie chce z tego wszystkiego. Dlatego nagrywam, chcę, żeby ten kanał był aktywny, natomiast chciałbym, żeby została ta ilość widzów, która te filmy będzie akceptować, czyli takie nie vlogi, a typowa jazda, że sobie jadę tam w grze tą ciężarówką. Ja wiem, że można przy tym przysnąć, bo też oglądam od niedawna taki kanał na boku, bardzo, bardzo taki, no dopiero co się tak naprawdę rozwija, ale sobie oglądam i on robi właśnie podobny content do mojego. No niestety tam chłopaka prawie że nikt nie ogląda i to jest takie no, smutne troszeczkę, bo on ma tam 80 subskrybentów, a tak naprawdę nie ma w ogóle wyświetleń pod filmami, więc postanowiłem go trochę wesprzeć. I tam mu komentuję filmy, no i też oglądam. Nawet tu jeden na tablecie tam sobie wcześniej oglądałem, jak stałem w miejscu na zakładzie, tak więc w wolnym czasie sobie po prostu oglądam te jego filmy. Tam może nie często, ale oglądam. Wpadam, daję tam ocenkę i komentuję po prostu, nie? Tak więc tak, żeby widział, że jednak ktoś to widzi, nie? Muszę się napić, bo aż mi w gębie zaschło. Tak więc tak to wygląda. Pewne rzeczy się skończyły na kanale, no i nie wrócą. Raczej chyba nie wrócą, no chyba że naprawdę by się cud stał, ale wątpię. Na pewno nie w najbliższym czasie. Raczej z tego nagrywania może nie zrezygnuję, tyle że będę nagrywał nieregularnie, czyli kiedy będę miał możliwość, to dla was nagram materiał i go opublikuję, nie? A ci, co chcą przyjść zobaczyć, to przyjdą. To przyjdą, bo jeżeli ktoś jest prawdziwym twoim widzem, to przyjdzie niezależnie od tego, czy ty masz, czy on ma włączony dzwoneczek, żeby powiadomić cię, że jest nowy film, czy też nie.
Bo wiecie, ja nie chcę widzów, którzy tu przychodzą na siłę. Ja chcę widzów, którzy są na stałe, którzy wiedzą, po co tu przychodzą, że chcą sobie obejrzeć ten mój materiał. Odkładam sobie na nowy komputer, słuchajcie, być może mi się uda w ciągu tam nawet tych kilku lat odłożyć taką dobrą sumkę na taki zajebisty komputer. Już sobie tam coś odkładam, tak więc już prawie mnie na procesor stać i będziemy tam myśleli o wymianie całego komputera, jeżeli dalej bym chciał dla was nagrywać, nie? Bo jeżeli nie będę miał potrzeby nagrywać, to raczej lepszy mi nie będzie potrzebny. A ja się też nie porywam już na głęboką wodę, że kup se ten komputer, kup se ten procesor, to cię więcej ludzi będzie oglądać, bo będzie film płynniejszy, a co ty mi pierdolisz, człowieku? Już tak kiedyś zrobiłem, że sobie kupiłem lepszy monitor, kupiłem sobie lepszy mikrofon, kupiłem sobie to, tamto, siamto, co mi ten widz lata temu polecał, kup se to, to na pewno będzie więcej widzów. Fakt było, ale ci widzowie, którzy tak czekali na to, już ich nigdy więcej nie widziałem na moim kanale i dlatego ja stwierdziłem, że nie będę dla kogoś sprzętu, dla siebie, bardziej dla siebie nie będę sprzętu kupował, bo komuś się to podoba, czy nie, nie? Tak więc ja też już przestałem się tak interesować zdaniem kogoś, czy się komuś podoba ten materiał, czy nie. Po prostu ja to robię dla siebie, nie? Nie musi się to nikomu podobać. Jeżeli się komuś nie podoba, drzwi są otwarte i można wejść w każdej chwili, to nie jest problem, nie? Nikt tu nikogo na siłę nie trzyma. Ja też z tego powodu trochę mam włączone sprawdzanie wszystkich komentarzy na kanale, które są, bo czasami komentarze są w taki sposób pisane, że nie wiem w ogóle skąd się komuś takie słownictwo bierze, nie? Chociaż dawno nie miałem takiej sytuacji, ale zdarzały się komentarze prowokujące mnie do tego, żebym ja się tam gdzieś udzielił bardzo nieładnie, ale zazwyczaj te komentarze są po prostu usuwane, bo u mnie chamstwa się nie toleruje na kanale. Po prostu tutaj człowiek ma prawo coś powiedzieć, jeżeli powie to w konkretny sposób i taki dość kulturalny, a nie taki, że wiedzie mi tutaj nie wiadomo z jakimi słowami zabronionymi bardziej i będzie mnie tutaj oczerniał, bo ja sobie tego nie życzę, tak? Tak więc dlatego też wszystkie komentarze, które ja tutaj dostaję od was, są sprawdzane i dopiero są akceptowane. Nawet one mogą być po kilku dniach dopiero, czy po tygodniu zauważone i zaakceptowane, więc ja ich też mogę od razu nie zobaczyć. Tak więc to jest, myślę, tak wyjaśnione i tyle, nie? Jadę sobie w stronę chałupy. Raczej więcej tutaj na tym kanale odcinka z ciężarówki nie zobaczycie. Mówię, jak ktoś chce, niech wpada do mnie na kanał POV Poland Trucker. Link macie w opisie właśnie do filmu. No i tam nagrywam co tydzień w sobotę macie nowe, świeżutkie materiały. Może nie są takie tam też Świeżutkie, bo niektóre są już odległe, bo ja to troszeczkę planuję. Nawet zdarzyło mi się chyba 4 filmy raz czy 3 nagrać w tygodniu, więc też to zrobiło mi na dobrze, bo mam duży zapas tych materiałów, ale cały czas coś tam dogrywam, nie? Tak więc myślę, że jeżeli ktoś będzie chciał zostać, to tego nie pożałuje, jeżeli dla tego kontentu, nie? Tylko że VLOGów nie ma, po prostu na chwilę obecną tam VLOGów nie ma, nie wiem, czy kiedyś będą. Jeżeli będzie naprawdę duży odzew widzów, będzie wielkie zainteresowanie, to myślę, że vlogi będą mogły wrócić, ale to naprawdę pod tym warunkiem, nie? Bo jeżeli nie, no to niestety nie ma po prostu co gardła drzeć, a tak naprawdę przyjdzie i cię obejrzą dwie osoby, jeszcze ci w minutę napiszą, że chujowy film, albo nawet nie zdążą obejrzeć tego filmu, nie? Tak więc tyle chyba, co chciałem powiedzieć, nie? Dziękuję wszystkim tutaj obecnym. Jeżeli chcecie zostać, zostajcie, bo mówię, tutaj jakieś tam filmy będą, tylko już troszeczkę inaczej to będzie wyglądać. VLOGów po prostu nie będzie raczej. Kanał raczej nie zniknie, nie sądzę. Raczej go i tak zostawię do komentowania też innych twórców, bo jednak oglądam tam tych, których oglądam i też im komentuję filmy, tak więc chciałem, żeby to zostało. Raczej te filmy wszystkie, które też mam na kanale, nie znikną, więc to wszystko zostaje i będą jakieś tam nowe materiały właśnie z gier symulacyjnych bardziej. No i z Asasyna, bo chcę go dokończyć, nie? Chociaż jeszcze bym sobie Odyseję ograł, bo tak mi się Odyseja podoba. Mam tą Odyseję i słuchajcie, chciałbym ją ograć na kanale, tylko obawiam się, że nie mam dla kogo właśnie, nie? Bo jak ja widzę, że Originsa tam dosłownie dostanę dwie oceny pozytywne i 20 wyświetleń, no to słuchajcie, aż to woła o pomstę do nieba i sprawia, że raczej chęci to za dużych nie mam, żeby nagrywać nawet tego Originsa czasami, nie? Ale jednak przyjdzie moment, że w końcu nagram ten zapasowy film, nawet opublikuję, postaram się coś tam ogarnąć, nie? Może jeszcze dzisiaj jak wrócę, ale to naprawdę musi być jakaś tam możliwa chwila, żeby tą godzinę poświęcić na to, nie? Tak więc cóż, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że materiał się podoba. Jak mi ktoś tu będzie pisał, że pierdolę od rzeczy i narzekam, no to niech se pisze, ale ten komentarz raczej nie będzie zaakceptowany, jeżeli będzie w takiej formie komentowany. Jeżeli to napiszesz w kulturalny sposób, nie ma problemu, jak go zaakceptuję, nie? Tylko myślę, że raczej to, co miałem tutaj powiedzieć, to powiedziałem i chyba więcej raczej nie muszę opowiadać. Po prostu jest jak jest, też się trochę pozmieniało w moim życiu i bardziej skupiam się po prostu na życiu osobistym niż na YouTubie, tak jak to robiłem jeszcze pół roku temu, gdzie Jakbym mógł, to bym nockę zarwał przy robieniu materiałów, a tak naprawdę gówno mi po tym wszystkim było i właśnie dlatego zmieniłem trochę podejście. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam. I ci co w trasie szerokiej drogi, ci co w ETS-ie w trasie, czy w ATS-ie również szerokiej drogi w wirtualnym świecie. A ja kończę, jadę do chałupy odpocząć i tyle. I zjeść, bo głodny jestem. Tak więc na razie, pozdrawiam, hej.